Gdzie ten major biegnie? Major! Za wąsko na jelenie, ale proszę, co mi tu jelenie zostawiły. Przechodziliśmy tu już wcześniej i tego tu nie było. Patrzcie tylko na to. Ha! Kolejne poroże do kolekcji. Jakiś młody jeleń. Major, spokojnie, zostaw moje poroże. Major ma jeszcze swoje, nieskończone z zeszłego roku. A, piękna sztuka. Czekaj. No i zaczepił się ostry. Zaczepił się. Major, siad. Świeże. Z jednego z jeleni, którego tu widziałem. A, piękna rzecz. Może jest ich tu więcej. Schowam to do plecaka i trzeba się tu rozejrzeć. Może jest do pary. Gdzieś tu albo w pobliżu. Jelenie musiały być tu niedawno. Jeszcze świeże odchody znajdują się w okolicy. A major sam pociągnął za nosem. I proszę, jakie piękne znalezisko. Kolejne do kolekcji. Najciemniejsze, jakie mam w kolekcji. Poprzednie były takie bardziej jasne. Telefon mi dzwoni, <laughs> muszę odebrać. Na co się ten major tak patrzy? Bo stamtąd i tam w dół. O, biegnie dalej, widzę go. Młody jeleń biega. Spłoszyliśmy go. Jeśli dobrze widziałem, miał obie małe tyki. He. Jeleń bohater pokazał, w którą stronę się kierują. Chodź. Możliwe, że to jest nawet inne stado, bo na jedno już wpadliśmy. Tylko uciekło, został ino zapach. Tyka w plecaku. Chodź, major. A, tak, major kolekcjonuje kamienie. Muszę kiedyś pokazać jego kolekcję. Ale to duże. Chcesz to nieść aż do auta? No chodź, idziemy. Idziemy śladem. Major łapie świeży ślad. Lisa! Widziałem go. Pobiegł tędy.
Fajny lisek. Chował się przed nami w krzakach, ale zdążyliśmy go zauważyć. Nie zdążyłem wyjąć kamery, tylko był bardzo blisko. Około 5 metrów. No tu jeszcze lisa nie widziałem. Ale wiedziałem, że tu są. Skoro nie wilki, to już wiem, co ogryza. To wszystko, co lokalni rzeźnicy tu wyrzucają. Nawet rogi krowy tu znalazłem w okolicy, już ich tu nie ma. O. No Major, co tam jest? Czekaj. Major gotowy na polowanie. Chodź jeszcze. Jesteśmy z powrotem w tym samym miejscu, gdzie znalazłem to poroże. Piękna sztuka. Ach, szukajcie, a znajdziecie. A, lis tędy pobiegł. On jest mniejszy od jeleni. Zdecydowanie mniejszy. Major! Spokojnie. Nie będę wchodził w te zarośla specjalnie. Dobra, chodź tu, chodź tu. Ja jestem duży, ty jesteś mniejszy. Chodź tu. Idziemy tędy. Tam proszę, wszędzie ślady jeleni. Albo dzików nawet. Ale skoro jest tu poroże, to to były jelenie. Major! Pewnie ten lis tam jest. No proszę. Młody jeleń. Lis. Poroże. Czaszka krowy. Czego nie ma w tym lesie? <laughs> Major! Ja. Zdaj się na psi węch, a potem idź za psem. <laughs> Zaś mi drugie poroże. To znalezione jest bardzo świeże. A, trop lisa. Zatoczył koło i pobiegł gdzieś tam. Major, wróć! Pewnie się chowa. Nie będziemy go straszyć. Spokojnie. Major! Spokojnie. Łowco.
Major, tędy. Chodź tu. Teraz ja prowadzę. Chodź tu. Chodź tu. Co widzisz? Idziemy tam, ale tędy, którędy ja też przejdę. Na przykład tą drogą. Powoli. Spokojnie. Ej, stąd widzę lokalne stawy. Spokojnie. Trop lisa wciąż świeży. Albo nie lisa. O tak się podąża psim. O proszę, ślady. Widać? Widać. No to Major chwycił trop, w którym chodzą zwierzęta. Prowadzi do rzeki. Piękny dzień na spacer. Piękny dzień na szukanie trofeów. Tutaj. Już zostaw tego liska. Ach, motocykl. <laughs> Stój.
Major już, już przyspiesza kroku. Dla puszystego poszukiwacza i tropiciela proszę bardzo. Jego ulubione, woda. Do picia, do zabawy, do mycia się. Woda dobra do wszystkiego. Poroże sobie jest w plecaku. Piękne znalezisko. Drugie albo zostało na jeleniu. Jeszcze. Albo gdzieś tam jeszcze leży. Jeszcze tu będziemy przychodzić. Kto wie, co znajdziemy. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.